Cześć, witam Was serdecznie ponownie, a na filmiku, na którym pokażę Wam, jak e, zrobić kocie legowisko. E, jak widać, mam wszystko, co jest mi w tym momencie potrzebne. Sznurek dziewięć milimetrów, e, tutaj jest sto metrów, tutaj jest pięćdziesiąt. Kota, który właśnie łasi się do kamerki, <laughs> znaczy proszę Cię, przestań. E, mamy szydełko piętnaście milimetrów e, i e, naszywkę. E, tutaj w kształcie misia, niestety nie było kotków, natomiast wszędzie, wszystko to, co kupiłam, linki do tego um, wrzucę w opis. Ja mam tutaj sto pięćdziesiąt metrów, natomiast prawdopodobnie zostanie mi sporo tej włóczki, a ze względu na to, że to legowisko będzie prezentem dla innej osoby, ja na legowiska dla moich kotów, które są jednak dość sporych rozmiarów, zużyłam około stu trzydziestu metrów. Myślę, że tutaj około stu dziesięciu na takiego przeciętnego kota wystarczy. Jak już zrobię legowisko, na dole napiszę, jaką miało średnicę. I zaraz wrócę do Was z początkiem tutorialu. I możemy zaczynać. To, od czego zaczniemy, to podstawa naszego legowiska. Żeby ją zacząć, musimy zrobić magiczne kółko. I dla tych osób, które nie miały jeszcze okazji nigdy magicznego kółka robić, wytłumaczę. Początek sznurka kładziecie na dłoni, możecie sobie tutaj przytrzymać, żeby było Wam wygodniej. Owijacie pozostałą część sznurka wokół dłoni, tutaj krzyżujecie, o, w ten sposób, teraz mam nadzieję, że lepiej widać. Pozostałą część sznurka owijacie wokół dłoni w ten sposób. Ja sobie lubię tutaj przytrzymać, bo jest mi po prostu wygodniej, kiedy pracuję z tak grubym sznurkiem. Bierzecie szydełko, szydełko wsadzacie pod tą pierwszą pętelkę, chwytacie nim drugą pętelkę w ten sposób, jak po prostu hak. I przeciągacie tą drugą pętelkę w ten sposób. Tak to wygląda. Przekręcacie, tak? I teraz ja robię to w ten sposób, bo <laughs> niestety jest mi trochę wygodniej przy tym rozmiarze sznurka. Natomiast tutaj jest początek, tutaj jest kółko, tutaj jest pozostała część sznurka i tą pozostałą część sznurka przeciągamy przez pierwszą pętelkę i macie Waszą pierwszą pętelkę na magicznym kółku i jej nie liczymy, co jest bardzo ważne. I teraz tak, jeżeli chodzi o magiczne kółko, wygląda ono tak. Tutaj jest ten sznurek, końcówka sznurka, a właściwie początek. Ważne jest to, żeby przy robieniu kolejnych półsłupków robić, chować ten sznurek. Możecie sobie też w ten sposób regulować wielkość waszego magicznego kółka. Więc Przede wszystkim pamiętajcie o tym, żeby to chować. Druga rzecz, kiedy będziemy teraz robić właśnie półsłupki, a pamiętajcie też, żeby robić to jak najbardziej luźno, ze względu na to, że ścieg tkany wymaga dużej siły fizycznej. Ostatnim razem przy robieniu poprzedniego legowiska <laughs> dorobiłam się zakwasów. Można. Mam wrażenie, że tutaj, zwłaszcza jeżeli chodzi o sznurek dziewięć milimetrów, to no gdzieś tam wymaga on trochę więcej siły, żeby, żeby ten ścieg tkany zrobić. Więc pamiętajcie o tym, żeby tutaj starać się to robić raczej luźno. No, w następnym rzędzie, wierzcie mi, zaprezentuję to Wam. Ze względu na to, że gdzieś tam ja jestem w trochę niewygodnej pozycji, istnieje szansa na to, że zrobię to trochę ciaśniej niż robiłabym to normalnie. I robimy nasz pierwszy półsłupek. Wygląda to tak, że szydełko wsadzamy do środka magicznego kółka w ten sposób. Przeciągamy sznurek na szydełku. Mamy coś, co wygląda tak. I teraz przeciągamy tutaj tą, tą dłuższą część sznurka, nie końcówkę, przez dwie pętelki. I w ten sposób mamy nasz pierwszy półsłupek. Tak jak mówiłam, róbcie to w miarę luźno. Musimy zrobić taki jeszcze pięć, czyli mamy pierwszy, robimy drugi, szydełko do środka kółka, przeciągamy sznurek tak, żeby mieć dwie pętelki w ten sposób. Bierzemy sznurek, przeciągamy na szydełku przez te dwie pętelki. Czyli mamy raz, dwa. Teraz w ten sam sposób szydełko do środka, przeciągamy sznurek i przeciągamy sznurek przez dwie pętelki. I w ten sposób robimy jeszcze trzy. Ja to już zrobię poza kamerą i zaraz do Was wrócę, żeby pokazać Wam, jak zamknąć pierwszy rząd. Dobra, mamy naszych sześć półsłupków i to, co teraz zrobimy, to zamkniemy nasz pierwszy rząd. To, co też zrobiłam poza kamerą, to pociągnęłam tutaj za tą końcówkę, tak żeby zmniejszyło się nasze kółko. I to, co teraz będziemy robić, to właśnie zamykanie oczkiem ścisłym pierwszego rzędu. Żeby to zrobić, musicie się wbić pod to pierwsze oczko tutaj, przez, pod pierwsze i drugie oczko, i to wewnętrzne i zewnętrzne. Nawijacie sznurek na odpowiedni sznurek. Nawijacie sznurek na szydełko, przeciągacie i teraz przeciągacie tą pętelkę, którą sobie tutaj zrobiliście, tą, którą teraz pokazuję, przez drugą pętelkę. I mamy nasz pierwszy rząd. Teraz to, co będziemy robić, to musimy powiększyć nasz drugi rząd, czyli jak tutaj było sześć półsłupków, teraz będzie dwanaście, ponieważ w każdym oczku będziemy dawać dwa półsłupki. I teraz tajemnica ściegu tkanego polega na tym, że musimy się wbić w odpowiednie miejsce, żeby uzyskać taki efekt. I teraz tak, nie wbijamy się tutaj, tak jak e, można by było pomyśleć, że, e, że będziemy robić. Nie, wbijamy się w to miejsce, gdzie jest tutaj tak jakby na łączeniu. I ja osobiście, i mi to pomogło, e, widzę lepiej z tyłu, jak to wygląda. Kojarzy mi się to z grzybkiem. E, macie nóżkę i kapelusik. I dokładnie tutaj, w tym miejscu, może to też przybliżę, o, dokładnie tutaj w tym miejscu musicie się wbić, tylko oczywiście tutaj widzimy to od tyłu, więc od przodu wbijamy się w to miejsce, tutaj na łączeniu. I teraz tak, mamy nasz sznurek, szydełko, wbijamy się, tak jak mówiłam, tutaj na łączeniu, przeciągamy sznurek, wymaga to <laughs> trochę wysiłku i robimy półsłupek. No i mamy nasz pierwszy półsłupek. Teraz robimy tutaj w tym samym oczku drugi. Czyli mamy jeden i drugi półsłupek. Sobie muszę trochę odwinąć tego sznurka. E, niestety w przypadku sznurków dziewięć milimetrów jest to odrobinę bardziej skomplikowane, ale powiedzmy, że na razie wystarczy. No i teraz tak, mamy tutaj pierwszy, drugi. Teraz wbijamy się w kolejny, czyli tutaj, na łączeniu. Mamy raz, dwa, trzy, cztery. I to jest ten moment, w którym cieszę się, że zrobiłam to w miarę luźno, ten poprzedni rząd. No i tak podwójnie robimy do końca i pokażę Wam, w jaki sposób zamknąć, natomiast nie będzie to zamknięcie oczkiem ścisłym, a będzie to trochę inaczej wyglądało. Mamy naszych dwanaście półsłupków w drugim rzędzie i teraz będziemy ponownie zakańczać, natomiast w trochę inny sposób i wszystkie kolejne rzędy będziemy w-, zakańczać w ten sam sposób, nie oczkiem ścisłym. Tutaj końcówka, jak widzicie, widać O, wygląda to troszeczkę inaczej. Ja potem rozpoznaję, że kończy się rząd. No oczywiście też liczę, ile mam półsłupków, no ale tak czy inaczej gdzieś tam po tym wiem. I teraz tak, zamiast zrobić oczka ścisłego, szukamy następnego łączenia, tak jak tutaj, i robimy półsłupek ponownie ściegiem, właściwie nie robimy półsłupka. Wbijamy się w to łączenie, przeciągamy sznurek w tym łączeniu i mamy dwie pętelki, ale to, co teraz zrobimy, to szydełkiem wbijamy się w kolejne oczko, nie przez dwie pętelki, a przez jedną zewnętrzną. W związku z czym wbijamy się tutaj i e, mamy teraz trzy pętelki i tą pętelkę przeciągamy przez pozostałe dwie. I tak to wygląda. No i teraz, żeby zrobić kolejny rząd, będziemy potrzebowali zrobić troszeczkę inaczej. Tym razem nie będą to cały czas dwa półsłupki w jedno oczko. Powinno nam wyjść osiemnaście półsłupków. Sposób, w jaki to robię, to jeden półsłupek i później dwa półsłupki w jedno oczko. I później jeden półsłupek, dwa półsłupki w jedno oczko. Więc tak, zaczęliśmy od jednego półsłupka. Więc proponuję teraz zrobić dwa półsłupki w jedno oczko. Czyli wbijamy się tutaj, robimy jeden i drugi półsłupek. Mamy jeden, dwa, więc teraz robimy jeden i ponownie dwa. Czyli raz i drugi w to samo oczko. Na razie mi się ta robótka trochę zwija, niemniej jednak tutaj ona się też w miarę upływu czasu naprostuje. Jeżeli będzie Wam się za bardzo zwijała, możecie dodać jeszcze jakieś dodatkowe półsłupki. To jest sposób, który sprawdza się u mnie, niemniej jednak ze względu na to, że możecie robić to trochę bardziej ściśle albo trochę bardziej luźno, tutaj możecie trochę pokombinować, nie musi być to dokładnie w ten sam sposób. Ja tutaj dojadę do końca rzędu i pokażę Wam, jak ponownie zakończyć i zrobić nowy rząd. Ok, a więc robótka rośnie, mamy już trzeci rząd.
E, I, e, ja wiem, że tutaj, e, jest już końcówka, po pierwsze dlatego, bo widzę tą część, po drugie dlatego, że wiem, że mam osiemnaście półsłupków, ale jeżeli tego nie widzicie i jeżeli tutaj, em, gubicie się, jeżeli chodzi o liczenie, to polecam przełożenie robótki na drugą stronę. I tutaj widzicie, że ta część się różni, wygląda troszeczkę inaczej od pozostałych. O, możecie zobaczyć, tutaj są tak jakby raz, dwa, trzy sznurki, a tutaj, e, jest pojedynczy. E, to jest, e, miejsce, w którym powinniście, e, zakończyć rząd. E, więc w razie faktycznie, jeżeli będziecie mieć problem, warto zawsze przełożyć i to jest dla mnie taki znak, że to jest to miejsce. I teraz tak, robimy dokładnie tak samo jak poprzednio, czyli wbijamy się tutaj. Tym razem o, wygląda to tak, czyli mamy raz, dwa, trzy sznurki. Jest to dość ciężkie, nie będę ukrywać. Przeciągamy. Mamy dwie pętelki na szydełku i, e, przeciągamy tutaj, prze-, przekładamy szydełko przez zewnętrzny sznurek w następnym oczku. Przeciągamy i przeciągamy przez dwie pozostałe pętelki. No i mamy trzy rzędy. E, tak naprawdę na moje koty zrobiłam siedem albo osiem rzędów. Na takiego przeciętnego kota powiedziałabym, e, około cztery pięciokilogramowego, e, zazwyczaj, e, wystarczy sześć rzędów. Więc teraz dokładnie, e, zrobię z Wami sześć rzędów i pokażę Wam, w jaki sposób to zrobić. Natomiast jeżeli potrzebujecie więcej, no to po prostu dodajecie odpowiednią, e, więcej, e, oczek. E, przepraszam, półsłupków. No i teraz tak, mam raz, dwa, trzy. Tutaj mamy osiemnaście półsłupków. Teraz powinniśmy mieć tych półsłupków dwadzieścia cztery. No i sposób, w jaki to zrobimy, to mm, jeden pojedynczy półsłupek, później dwa półsłupki w jednym oczku i jeden pojedynczy. I potem znowu pojedynczy, jeden podwójny, jeden pojedynczy. A więc tak, e, to będzie wyglądało. No i teraz tak, mamy pierwszy pojedynczy półsłupek. Teraz zrobimy podwójny, czyli dwa półsłupki w jednym oczku. Raz. Oj. I dwa. Tak jak mówiłam, jest to niezła siłownia. I teraz znowu robimy pojedyncze w kolejnym oczku.
Czyli raz. No i teraz musimy zrobić ponownie jeden pojedynczy, jeden podwójny, jeden pojedynczy, czyli robimy jeden pojedynczy półsłupek. Raz. Znowu dwa półsłupki w jednym oczku. Może to trochę odsunę, bo wydaje mi się, że trochę... E, obawiam się, że troszeczkę o, przestaje się mieścić. Więc mamy tak. jeden, dwa, jeden, jeden, dwa i jeden. No i później znowu jeden, dwa, jeden. No i w ten sposób robicie do końca rzędu, powinniście mieć dwadzieścia cztery półsłupki. Dobra, e, mamy kolejny rząd, czyli rząd czwarty, w którym mamy dwadzieścia cztery półsłupki. Ja tutaj widzę, e, że e, już skończyłam. Natomiast zawsze możecie też obrócić, wtedy widać, e, gdzie ostatnio zaczynaliście. Także to, co teraz robimy ponownie, to wbijamy się tutaj, przeciągamy sznurek, wbijamy się tu, tu i raz, dwa, trzy. Nie. I mamy dwadzieścia cztery półsłupki w czwartym rzędzie, czyli tutaj zaczęliśmy od pojedynczego półsłupka, jednego półsłupka w jedno oczko i kończymy tak samo tutaj jednym półsłupkiem w jedno oczko. Jak sobie odwrócicie ponownie, widać tutaj te trzy sznurki, więc stąd wiemy, że to jest koniec tego rzędu. I teraz tak, ponownie jak poprzednio, wbijamy się tutaj. Tutaj po tej stronie powinniście mieć te trzy sznurki. Przeciągamy sznurek na szydełku, macie dwie pętelki i przeciągacie pod tym sznurkiem zewnętrznym na, przy następnym oczku. Macie znowu trzy pętelki na szydełku, przeciągacie przez pozostałe dwie. No i tak to wygląda. Następny rząd, czyli rząd piąty, będziemy musieli mieć trzydzieści sześć półsłupków, czyli zrobimy dwanaście razy jeden pojedynczy i jeden podwójny.
Więc tak, mamy nasz jeden pojedynczy, więc musimy teraz zrobić jeden podwójny, czyli w jedno oczko. Robimy raz. Mam nadzieję, że nie ucieka mi zbytnio z kamery, bo nie będę ukrywać, że jest to dość ciężkie do robienia w tej pozycji. Mamy jeden, raz i dwa. I teraz ponownie jeden i dwa. Raz i dwa, jedno oczko. No i teraz tak robimy do końca rzędu, czyli jeden pojedynczy, jeden podwójny. Łącznie powinniśmy mieć trzydzieści sześć półsłupków. Dobra, i teraz tak, pięć rzędów mamy za sobą. Ja właśnie doszłam do tego, że się pomyliłam i wcale nie potrzebujemy sześciu rzędów, a siedmiu, więc czekają nas jeszcze dwa. Tutaj też, jak widzicie, to, co się gdzieś tam na początku wybijało, trochę się uspokoiło i teraz nasza podstawa legowiska jest płaska. Ten rząd już zamknęłam i to, co teraz będziemy robić, to ponownie pojedynczy półsłupek, dwa półsłupki w jedno oczko, pojedynczy półsłupek. I znowu pojedynczy półsłupek, dwa półsłupki w jedno oczko, pojedynczy. I tak robimy do końca rzędu. Więc mamy już nasz pierwszy pojedynczy. Teraz robimy dwa półsłupki w jedno oczko. Mamy to i teraz znowu jeden półsłupek w jedno oczko. I znowu jeden półsłupek w jedno oczko. I znowu dwa półsłupki w jedno oczko. Raz, dwa i jeden. I tak robimy do końca tego rzędu. A wrócę, jak już skończę i pokażę Wam, jak zrobić ostatni rząd, zanim przejdziemy do ścianek.
E, powracam. Jak widzicie, mam podstawę e, i jak <laughs> widzicie, mój kot jest e, od razu nią zainteresowany. Mam nadzieję, że nie dojdzie do bitwy, e, ponieważ chcą e, oba <clears throat> leżeć. O, i mamy bitwę. E, rozdzielę je, ściągnę, odzyskam e, moją podstawę i przejdziemy do robienia ścianek i pokażę Wam, jak też skończyć. E, mamy już kolejny rząd za nami, czyli mamy sześć rzędów i teraz robimy siódmy, natomiast robimy go w trochę inny sposób niż wcześniej, ponieważ teraz zrobimy, tutaj jest już nasz pierwszy półsłupek, dwa w jednym oczku, czyli pierwszy i teraz drugi. I to, co teraz zrobimy, to pięć pojedynczych oczek w każde oczko. Przepraszam, pięć pojedynczych słupków w każde oczko, czyli raz, dwa, trzy, oj, cztery, pięć. I teraz znowu robimy dwa półsłupki w jednym oczku, czyli raz, dwa i ponownie pięć pojedynczych i tak robimy do końca tego rzędu. No i tutaj na końcu um, wrócę do Was, pokażę Wam, jak zamknąć e, całość, e, tak żeby mieć już gotową podstawę i przejdziemy do robienia ścianek. Dobrze, mamy na przybliżenie, będzie to lepiej widać. I teraz tak, um, tutaj jest nasz początek i każdą, e, i będziemy się wbijać tutaj od tych zewnętrznych nitek. E, każdej z tych zewnętrznych, e, wewnętrznej części oczka będziemy się wbijać z jednym półsłupkiem. I teraz tak, żeby to zacząć, sobie tutaj obrócę, bo będzie mi tak wygodniej. Wbijamy się od tej strony. Nie, przepraszam, wbijamy się od tej strony. W ten sposób. Hop. I tutaj mamy nasze pierwsze oczko, to później schowamy. Teraz od tej strony Przeciągamy kolejne oczko i robimy półsłupek. I teraz ponownie wbijamy się od tej strony i półsłupek. Kolejne oczko, kolejny półsłupek. I tak robimy do końca. Na początku <laughs> będzie to wyglądało tak, ale się tym nie przejmujcie. Jak dojdziecie już do końca e, tutaj rzędu, to, e, to się no właściwie nie wyprostuje, a, a będzie e, w ten sposób wyglądało faktycznie jak ścianka. Więc się tym nie zniechęcajcie. E, ja jak skończę wszystkie półsłupki, to do Was wrócę.